Witam Was ponownie na moim kanale, a w dzisiejszym filmie popularne wyzwanie z TikToka, czyli rysuję w czterech różnych stylach ten sam portret. A w zasadzie taki pół tors, może tak gdzieś w połowie torsu przycięłam. A do tego celu użyłam podobizny Ironmana i zaczęłam od realizmu. Do tego celu użyłam kredek, bo uznałam, że kredkami najlepiej osiągnę efekt realistyczny. Jestem w stanie dopracować każdy szczegół w odpowiedni sposób, pokolorować. I tutaj bardzo fajną miałam zabawę, bo miałam bardzo niewielki kawałek obrazka, który musiałam pokolorować właśnie w realistyczny sposób. Zajęło mi to troszkę czasu, ale nie musiałam zarysowywać całego arkusza realistycznym kolorowaniem, więc też było to fajne, bo szczerze nie przepadam za takim hiperrealizmem i dopracowywaniem szczegółów i cieniowaniem. Wolę jednak takie rysunki troszkę stylizowane, przy których widać, że to jest rysunek. Więc to jest takie troszkę dla mnie fajne wyzwanie, żeby w tym stylu konkretnym rysować jeszcze kredkami, ale chyba wyszło mi całkiem fajnie. Drugim stylem, który postanowiłam sobie narysować, był komiks, czyli rysunek komiksowy. I tu już się czułam tak troszkę jak ryba w wodzie. Uwielbiam e, tego typu rysunki. Połączyłam cienkopis z markerami. Troszeczkę miejscami dodałam kredki, ale bardzo fajnie mi to wyszło. E, bardzo lu- lubię też dorysowywać takie bardzo twarde, mocne krawędzie cienkopisowe. I po efekcie końcowym też widać, że ja się bardzo dobrze czuję w tym stylu i dobrze mi się nim rysuje, bo wyszło naprawdę fajnie.
Stylem numer trzy jest pop art. Nie rysuję w tym stylu, więc musiałam tutaj sobie przejrzeć trochę internet i zobaczyć, jak to w ogóle wygląda i w jaki sposób mam potraktować ten styl. Ale po przejrzeniu kilku stron w wyszukiwarce zobaczyłam, że to wcale nie jest takie trudne i powinnam sobie poradzić bez problemu. W zasadzie wymagało to bardzo podobnego rysowania jak komiks, tylko dodania takich kropeczek. Tutaj użyłam takiego kryjącego białego markera, który mi podkreślił oświetlenie w tym rysunku. I efekt też bardzo spoko tutaj wyszedł, bo to jest taki dość prosty, taki szablonowy styl, który jest dość plastyczny w rysowaniu. Ostatnim stylem, w którym rysuję, czyli czwartym, jest kreskówka. I tutaj chyba przykombinowałam. Jak przygląda się rysunki kreskówkowe, to one są takie od bardzo topornych, w których jest tylko linia zewnętrzna i kolor w środku, do takich lekko cieniowanych. Ja zrobiłam tą lekko cieniowaną wersję, bo w momencie, kiedy miałam tylko cienki obrys i dalej nic, to mi się ten rysunek nie do końca podobał. Więc zaczęłam dodawać, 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 dodawać dalej tych elementów i wyszło coś takiego. I tutaj jest przed Wami efekt końcowy, jak to wszystkie cztery style ze sobą razem wyglądają. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne i polecam osobiście każdemu zrobienie tego ćwiczenia, bo pokazuje to, jak bardzo jesteśmy plastycznymi twórcami, jak, w jak wielu stylach jesteśmy w stanie rysować. Osobiście uważam, że nie warto zamykać się na jeden styl i jeden rodzaj kreski, bo nasze rysunki stają się bardzo monotonne. A kiedy bawimy się stylami i rysujemy w różnych stylach, e, nasza ręka jest dużo bardziej plastyczna.
I dzięki, za, że byliście ze mną koń-, do końca, dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli podobało Wam się to wideo, nie zapomnijcie zostawić komentarza, łapki w górę i subskrypcji. I zapraszam Was do kolejnych materiałów.